Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka, Zabójcy Królów. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Wbijcie też na Instagrama, obserwacje zostawić, no i na Trovo, bo jak live'y są, to jednocześnie na YouTubie i na Trovo, nie? A ja nie będę już przedłużał. Co się stało z tym mieczem, widzowie? Patrzcie! O, i się naprawiło. Podłożyłem, naprawiło się, dobra. Jest git. Lecimy na mury. W poprzednim odcinku poznaliśmy sekret Saski, nie?
Co się działo, kiedy nas nie było, Zoltan?
Pastuch Henselt osobiście prowadzi całe swoje bydło. Teraz się dopiero zacznie zabawa.
Mm.
Zwyciężymy. Coś jeszcze?
Je, no tak, mamy niespodziewanych gości.
Kogo?
Dwa trole. Jeden to chyba ona. No, brzydka jak stare gówno po zimie, ale cycki ma. Trzeba było zobaczyć gęby naszych, jak te szkarady weszły na dziedziniec.
Powiedziały, dlaczego chcą nam pomagać?
Jasne! Wiedźmin dobry! Wróg Wiedźmina to wróg trola!
Znam tę parę, mogą się przydać.
W końcu chcemy stworzyć kraj bez uprzedzeń.
Jak gruchnęła wieść, że Henselt będzie dowodził natarciem, nastroje naszych spadły na ryj.
Powiedz im, Zoltan, że jak przestaną wierzyć w zwycięstwo, to niech od razu wywieszą białą flagę.
Jakbym nie próbował.
Zoltan, zbierz obrońców.
Wiedziałem, że pomoc tym trollom przy, przyjdzie nam z powrotem, nie? Karma wróciła do nas, widzowie.
Co tu tak cicho? Myślałam, że będziecie się radować. Sam król Henselt zaszczyci nas swą osobą.
Wszyscy zginiemy!
Nie odeprzemy ataku!
Henselt jest niezwyciężony.
Głowy do góry! Wreszcie nie będziemy walczyć z pachołkami, ale z królem! I sam król będzie musiał uznać nasze zwycięstwo! A może się boicie? Może lepiej wywiesić białą flagę? To takie proste! Henselt szybko zaprowadzi tu swoje porządki. Krasnoludy wyplują płuca w kopalniach, a elfy szczezną, kryjąc się po lasach. Chłopi będą batożeni, bo nie ukłonili się dość nisko. Taki kraj chcecie zostawić swoim dzieciom?
Nie! Nigdy!
Nie!
Strach was obleciał, bo nadchodzi Henselt? A kimże on jest? Bogiem?
Nie! Ma ręce, nogi i krew! Czerwoną, tak jak my wszyscy! A jeśli ośmieli się przekroczyć te mury, trzeba ją będzie mu utoczyć!
Tak!
Na Henselta!
Niech żyje Saskia!
Wielu z nas nie zobaczy jutrzenki, nie wróci do swoich kobiet, nie napije się z przyjaciółmi. A my będziemy pielęgnować ich groby, kiedy spoczną w ziemi. Edirskiej ziemi! Ci, którzy przeżyją, będą żyć z podniesioną głową, bo tylko takie życie ma sens! A teraz do broni i na mury! Pokażmy Henseltowi prawdziwą wojnę!
Zajebistą przemowę zrobiła. A on bramę zniszczy? O nie. Jebany mag. My też mamy Filipę, czemu ona nam nie pomaga z magią?
Nadchodzą!
Zbliżmy ich raz, odeprzemy ich drugi!
Skopmy parę kaedweńskich życi!
To oblężenie będzie ich słono kosztowało.
Żołnierze, do ataku!
Nie spodziewałem się was tutaj.
A!
Trolle pamiętają!
Ty dobry, Kaedweny złe.
Mamy troli! Pilnują bramę! <laughs> Ja! Trolle stanęły przed bramą i, i walczą z tymi, co przez bramę przychodzą. Patrzcie, widzowie! <laughs> Dobrze! A teraz walczymy na murach. Pyk! Jebać Kaedweńczyków w dupę. O nie, ja nie mam jaskółki, ja bym się w sumie wycofał. To niemożliwe? Ja chcę jaskółkę. Dobra, muszę jakoś bez jaskółki sobie poradzić tak to. Dobra, idziemy. Co oni myślą? Pyk! Kaedweńskie ścieki zdychać, kurwa.
Krwi!
Pyk! A, nawet bez jaskółki daję sobie radę ze śmieciami, nie?
Dobra, wy pilnujcie tamtych, ja tutaj se posiedzę. Ten nawet nie walczył z nami, widzowie. Iorweth przyszedł z załogą, tak! Iorweth przyszedł z elfami ze Scoia'tael, nie? Łuczników mamy.
Terroryści, mordercy, komando śmierci lub szlachetni w cierpieniu i nierównej walce bojownicy o wolność. Wszystko zależy, kto patrzy. Pomogłem Iorwethowi. Zaufałem mu. Przyłączyłem się do Saski i jej rebelii, nowych wartości, ideałów. Czas pokaże, czy słusznie. Jedno jest pewne.
Komentarz dla was. Iorweth i jego Scoia'tael.
Elfy to najlepsi łucznicy, jakich kiedykolwiek nosiła ziemia.
Iorweth w samą porę.
Wiewiór ma wyczucie.
To znaczy, że jeszcze nie wszystko stracone. Musimy odciąć Henseltowi drogę ucieczki.
Henselt ani myśli uciekać.
No to pomyśli. Dołącz do Iorwetha i zamknijcie główną bramę.
Dobra.
Jarpen mówi, że czary Detmolda ją uszkodziły.
Jarpen gówno się zna! Osłonisz mi żyć, to ja ją zamknę!
Od tego zależy los bitwy.
Nie ma takiej bramy, z którą Zoltan Chivay by sobie nie poradził! No nie ma!
Rozkaz. Saskia nam dała z, y, rozkaz i zadanie. Idziemy. O, jest, jest Filipa nawet już z nami tu. E, jak ja mam tam zejść? E, tędy nie zejdę, dobra. Trzeba znaleźć przejście jakieś. Przebij się do Iorwetha. A wy co tu robicie, panowie? Cały czas stoicie? E, przebij się do Iorwetha. A mogę uszkodzić bramę? Art. Art to miał być. No nie, tędy się do Iorwetha nie przebija. Tu bym mógł zeskoczyć w sumie, ale nie przejdę tak. Mm.
Może tu się otworzyło? Też nie. Szczerze widzowie, nie, nie wiem, którą, stro którą stroną mam się do Iorwetha przebić. Ale chwilę się po pobawię ze śmieciami. Pyk.
Bić zdrajców!
Bo naprawdę, tu, tu jeszcze powinien, powinienem którędyś sobie przejść tam, nie? A trole... Jeden troll jest, a gdzie drugi? Nie mów, że ci żonę zabili. Ty, dobra, ja tu muszę drogę znaleźć wyjściową. Zoltan! A Zoltan jest tam, e! Tu jest przejście, dobra, to idziemy. Przesuń się, mordo. Tu jest drabinka, a ja jej nie zauważyłem, widzowie. Dobra, lecimy.
Wciągnąć drabinę! Tak jest!
Jest kółeczka, bierzemy ją. Witaj, Iorweth.
Iorweth, musimy się przedostać do bramy głównej, natychmiast.
Mordo.
Przyznaj się, myślałeś, że nie wrócę, Gwynbleidd?
Ta, musimy odciąć Henseltowi drogę odwrotu.
A potem go do niego zmusić.
Nie opieprzać się! Do bramy!
Y. Chodź, Zoltan, e! Nie blokuj się, Zoltan! Scoia'tael, tu, no. A, to my mamy za tobą biec, dobra. Robisz, zrobisz to, mordo? To rób to jak najszybciej. Ja tu idę pomóc z Kaedwenczykami. Pyk, brama zamknięta. Jest git.
Poszło!
Teraz są odcięci. Wystrzelamy ich jak kaczki.
Albo się poddadzą.
Dobra, wycofują się. A ten se stoi.
Panie!
Król śmieć.
Jakie rozkazy?
Poddajemy się.
O. Wygraliśmy wojnę! Uuu, tak! Wojna wygrana, wojna wygrana.
Bitwa zakończona, królu.
Zwyciężyłaś. Zwycięzcy dyktują warunki.
Znasz moje żądania. Podpiszesz akt bezwarunkowej kapitulacji, w którym zobowiążesz się, że twoje wojska nie przekroczą Pontaru.
To wszystko.
Zapłacisz kontrybucję wojenną oraz uznasz wolne państwo górne Aedirn, na którego czele stoi Saskia z Vergen.
A moi ludzie? Na co możemy liczyć?
Na wolność. To nie mało. Spójrz, ilu żołnierzy poległo w jej obronie.
Ile?
Do szczegółowych rozmów o wysokości kontrybucji zasiądziemy w Loc Muinne, przy znamienitych świadkach. Saskia nie poruszyła jeszcze jednej kwestii.
Jakiej?
Odkąd świat światem wojny były, są i będą. Jedni zwyciężają, inni przegrywają. Ale konflikty zbrojne powinny być prowadzone w duchu rycerskich zasad i praw.
Do czego zmierzasz, wiedźmo?
Zbrodniarze wojenni, w tym Detmold, muszą zostać ukarani.
Ale ja potrzebuję doradcy.
Zbrodniarze wojenni muszą zostać ukarani.
Będziesz miał nowego doradcę. Nazywa się Sheila de Tancarville.
Czy ta wiedźma oszalała?
To niezbędny warunek.
Detmold dopuścił się zbrodni i musi zostać ukarany.
Zgoda.
Wykonać wyrok.
Nie jestem psem, żeby mnie szarpać.
Dobrze, łeb kurwie uciąć.
Przekonajcie się, jak umiera prawdziwy czarodziej, głupie suki.
Łeb kurwie utnijcie, dobrze. A, nie pokazali. Ale wiadomo, o co chodziło.
Złóż przysięgę i odejdziesz wolny.
To w końcu z kim prowadzę rozmowy?
Ja i Filippa Eilhart mówimy jednym głosem.
Uważaj na czarodziejki. Często zapominają, gdzie ich miejsce.
Filippa jest moim doradcą.
Czekamy na twoją decyzję, królu.
Ja, król Henselt, władca Kaedwen, w obecności świadków przysięgam, że odstąpię od granic Aedirn. Uznaję państwo w Dolinie Pontaru pod przywództwem Saski z Vergen i przysięgam zapłacić wojenną kontrybucję, której wysokość zostanie ustalona w Loc Muinne.
Taski z Vergen. Blok mój.
Jesteś wolny.
Pokażcie królowi drogę.
Na nas już czas, Saskio.
Tak.
Coś dziwne.
Nie podoba mi się to.
Co?
Mi też się nie podoba.
Saskia. Znam ją dobrze. Nigdy taka nie była.
Ma wzrok jak po fistechu.
Zapewniam cię, że go nie zażywa. Chodźmy za nimi.
A, to lecimy.
Zniknęły.
Teleport.
Przeszukajmy kwaterę Eilhart. Śpieszyła się, może nie zabrała wszystkiego.
O, przeszukamy, Iorweth, przeszukamy.
Rozejrzyjmy się.
Tu nic. Tu jest broń amerykańska. A wezmę. Zobaczę ile, jakie obrażenia mamy. Jest lepsza.
Hmm, nic prócz babskich fatałaszków.
A, szafeczka, którą niestety pominąłem. Może niestety, bo nie mogę tam się dostać.
Gdyby to łoże mówiło...
Dziwne, szafka niby, że można coś zrobić, to... Dobra, może tu. O, jest coś.
Iorweth! Tutaj. Mam coś.
Jadę i trucizny.
Co to jest?
Księga mikstur.
Nie mamy czasu na czytanie książek.
Czarodziejki pilnie strzegą podobnych ksiąg.
Widać niezbyt pilnie, skoro ją zostawiła.
Spieszyła się.
Co ta książka ma wspólnego ze smokobójczynią?
Może mieć coś wspólnego ze smokiem.
Skąd to wiesz?
Powiedziała mi.
To trzymaj język za zębami, Gwynblade, bo jeżeli...
Wiem, co się stanie, jak się dowiedzą, Iorweth. Znalazłem opis Taumadoru.
Eilhart już mówiła, z czego robi się macierp. To nie jest dobry trop.
Obok trucizny zwykle umieszczają składniki antidotum.
Znam je na pamięć. Królewska krew, nieśmiertelnik, smoczy sen i płatki róży pamięci.
Tyle, że księga nie wspomina nic o róży pamięci.
Mm.
Dokładnie pamiętam, jak mówiła, że róża pamięci połączona z nieśmiertelnikiem leczy rozum.
A jeżeli kłamała? Może nie leczy, tylko wpływa na umysł. Filippa przekazała jej kwiat przez pocałunek, symbol miłości i zatracenia.
Pogubiłem się.
Myślę, że Filippa podporządkowała sobie Saskię, dodając różę do antidotum.
Zabiję sukę.
Filippa ma do dyspozycji magię i smoka. Może mieć dużo do powiedzenia na obradach.
Może.
Ale co ona chce osiągnąć?
Tego dowiemy się tylko w Loc Muinne.
Zatem ruszajmy, Gwynblade.
Podążaj za Iorwethem. A ja wolę sam sobie. <laughs> Witaj, Zoltan i, i Jaskier. Jaskier?
Geralt! Saskia zniknęła. Ludzie zaczynają się niepokoić.
Krasnoludy też.
O, pojechała negocjować z królami.
Wygląda na to, że Filippa rzuciła urok na Saskię.
Bez jaj.
Wiedziałem, że coś jest nie tak. Czułem! Kazała ściąć Detmolda bez sądu, ot tak! Wystarczyło, że Filipa skinęła palcem.
Sukinsyn sobie zasłużył.
Gdyby Zoltan wydał wyrok, nie dziwiłbym się. To taki mściwy chamek, ale Saskia?
Mściwy chamek? Orzesz ty! Gdzie ona jest?
Filippa zabrała ją do Loc Muinne. Ruszam z Iorwethem za Saskią. Wszystko wskazuje na to, że odpowiedzialni za śmierć Foltesta też będą w Loc Muinne.
Niektórzy ciągle mówią, że to tyś go zabił.
Muszę skończyć te brednie, dlatego nie mam wyboru. Ale wy macie.
W Loc Muinne zbierze się cała śmietanka północy. Moja absencja byłaby grzechem wobec sztuki.
<laughs> Sztuki wpychania nosa w nie swoje sprawy.
Będziecie potrzebni tutaj. Póki Saskia nie wróci, trzeba utrzymać wszystkich razem.
Myślę, że mój hymn ma szansę się przyjąć.
Vergen będzie potrzebowało więcej pieśni.
Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się zejdą, Geralcie z Rivii.
Na pewno.
Może zejdą, a może nie.
Wciąż mamy pewne nierozwiązane sprawy.
A, no tak.
Ruszajmy, Gwynblade.
Tak, idziemy. Zostawiamy miasto za sobą i lecimy do Loc Muinne.
Sheila de Tancarville. Od początku miałem wrażenie, że jej zimne oblicze skrywa straszną tajemnicę. Rozumiem, że po upadku Rady i kapituły czarodzieje i czarodziejki nie mają bicza nad głową, ale królobójstwo? Dlaczego? O co w tym wszystkim chodzi? Wygląda na to, że odpowiedzi na te pytania kryją się w Loc Muinne, prastarym górskim mieście, pozostałości po ginącej w pomrokach dziejów cywilizacji Wranów. Słusznie zapytacie, dlaczego nie ruszyłeś do Loc Muinne, mistrzu Jaskrze? Vergen było wolne. Czymże jednak jest wolność bez jej świadomości? Zbyt łatwo może się ona wyśliznąć z rąk, jeśli narodowi brak ludzi, którzy wskażą drogę. Zostałem w Dolinie Pontaru, taką bowiem rolę wyznaczyło mi przeznaczenie. Stać na straży rodzącej się niepodległości. Kto wie, może jeszcze będzie ze mnie wieszcz. Wciąż jednak czując na sobie ogromną odpowiedzialność za losy północy, posłałem do Loc Muinne swojego serdecznego przyjaciela, Geralta z Rivii. Wspominałem już, że gardzi on polityką? Miał wreszcie okazję wzgardzie tej dać upust.
Jaskier znowu pokręcił. Akt trzeci.
Ambasadorze?
Asire var Anahit.
Odbyłam ciężką podróż. Ufam, że to coś ważnego.
Służysz cesarstwu. Nie z łaski, ale z obowiązku. Wiesz, co to jest?
Wiem.
Kto to jest?
Triss Merigold, do niedawna doradczyni króla Foltesta. Kompresja artefaktowa. Skomplikowane zaklęcie.
Żyje?
Funkcje organizmu zostały wstrzymane, ale to jest odwracalne. I bardzo trudne.
Poradziłaś sobie z portalem między Loc Muinne i Nilfgaardem? Poradzisz sobie i z figurką.
Odsuńcie się! Nie wiem, jak jej ciało zniesie dekompresję.
Żadnych pentagramów? Świec? Przelewania krwi?
Od razu widać, że nie masz pojęcia o magii, ambasadorze, ale nie szkodzi.
Potrzebujemy jej żywej, Asire. Dlatego upewnij się, by jej ciało jednak dobrze zniosło dekompresję.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Na pewno przez jakiś czas będzie zdezorientowana.
To nieźle ona tam robi, nie? A może to było cały czas w planach Sili i yy, Filipy, żeby tak z Triss zrobić? Tak może być.
Jak się nazywasz? Aha! Jak się nazywasz? Triss!
Wise ketocht getein. Wise espeit e wowret. Dartocht et nerlinderien. Mechen evenen septuerien. Mepeft en alzerdek.
Zajebał tą czarodziejkę.
Merigold. Nazywasz się Triss Merigold.
Poznaję tę dolinę. Ścieżka wiedzie do bram miasta, jesteśmy już blisko.
Dobra, widzowie, w tym miejscu bym zakończył ten odcineczek. Dzięki za to, że byliście, gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.